Okej, w końcu ogarnąłem, co było nie tak z tymi pilotami, inżynierami i naukowcami. Po pierwsze, ten cały crew manifest, którego używałem, nie był stworzony z myślą o wersji 1.0, tylko na wersję 0.90 i powodował takie chocki klocki. Ściągnąłem coś podobnego tego samego autora mod Ship Manifest, który de facto robi coś podobnego w bardzo podobny sposób, tylko zarówno z załogą, statkami, znaczy z surowcami na statkach i nauką. Ja go nie używałem, bo jest to ogólnie mod troszeczkę bardziej rozbudowany, nie chciałem po prostu się w niego zagłębiać, ale no już jak już teraz go wgrałem, to już byłem w stanie spokojnie zmienić zarówno profesję naszych kerbowidzów, jak i ich bez problemu imiona, więc mamy ogólnie Eversa, Eragona, Fulię, Mrówę i Husarkę. I aktualnie więcej kerbali nie będziemy mogli tutaj mieć w naszej ekipie. No i dobra. I teraz co robimy? No trzeba uciec z atmosfery. Ostatnim razem to się nie udało. Przez drobne błędy w budowie Minka trzeciego, z tego co mi się wydaje. Co mniej więcej poszło tutaj nie tak? Mniej więcej poszło tutaj nie tak, tak, że po pierwsze spalało się paliwo, spala się paliwo, spala się, spala się i dochodzimy do momentu, gdy pojazd robi się mocno niestabilny. Przynajmniej takie mam przeczucie, że to właśnie z tego wynikł mój problem, że pojazd był mocno niestabilny, więc damy jak najniżej lotki i to prawdopodobnie wystarczy, żeby pojazd był stabilny. Przynajmniej taką mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Dobra, napełnimy teraz nasze pojemniki paliwem i będzie tym razem, mam nadzieję, dobrze. Więc Miniek trzeci, lekko poprawiony, leci na podbój kosmosu. Dobra. Możemy lecieć, wydaje mi się. Zaprzedaj duszę dla moskita. Tak, tam trwają już dywagacje, co zrobić, żeby zostać kerbowidzem. Mieć szczęście albo, nie wiem, trafić na mój dobry humor, co może być z tym różnie. Dobra, niech poleci. Kto tym razem nie leciał? Zaraz, tutaj ogólnie to staram się nadal ogarnąć, jak to mniej więcej działa. Dobra, Evers nie. Husarka, jako świeżak, husarka może polecieć. Tylko jak dodać tu kogoś jako pilota? Chyba w ten sposób, wydaje mi się. Husarka, tak. Dobra, husarka, lecisz. Życzę ci powodzenia. Może ci się to przydać, więc 3, 2, 1, zapłon. Całkiem nie słaby start. Można byłoby zmniejszyć trochę, wydaje mi się, moc. Potrzebujemy...
Nie no, na XCOMa nie dam rady, Ewersik, wybacz. Nie dam dzisiaj rady nic z tych rzeczy robić, wiesz? Ale dzięki za 3 zeta. Zawsze miło widzieć. Aktualnie, jak mówiłem wcześniej, nie mam dużo czasu na granie, na streamowanie tym bardziej, więc staram się w tym momencie skupić na tym, co dawno już nie robiłem, a czym powinienem się zająć, czyli kerbalami w wersji 1.0. I na tym się na razie po prostu, wydaje mi się, skupmy. Dobra, jakieś badania możemy porobić w ogóle. Badania materiałów bierzemy. Widzę, husarka <laughs> wrzuciła swój testament, ale spoko, husarka, będzie dobrze. Uwierz mi, będzie dobrze. Nic się złego tutaj wydarzyć nie powinno. Tracimy kontrolę. O. Przydałby nam się aktualnie jakieś lotki, no ale nie można mieć w końcu wszystkiego. Dobra. Nauka zebrana. I jaką mamy aktualnie wysokość apoapsy? 60 km, jeszcze troszeczkę i wylecimy ponad atmosferę. Dobra. Wystarczy tego szaleństwa. 80 km apoapsy, czyli 80 km ponad powierzchnią Kerbinu będzie ok. Wydaje mi się, będzie jak najbardziej ok. I co mogę powiedzieć? Zaraz będzie w pełni lot suborbitalny. Niestety badań będziemy mogli już powyżej atmosfery Kerbinu porobić, bo wszystkie badania porobiliśmy w tym momencie poniżej atmosfery, ale to nie szkodzi. To kompletnie nie szkodzi. Jedynie co to Mystery Goo będziemy mogli zbadać, bo jedno Mystery Goo nam zostało wolne, które możemy w tym momencie wykorzystać na niskiej orbicie wokół Kerbinu. No i zaraz będziemy spadać. Dobra. Wydaje mi się, że chyba możemy odczepić całość i mieć szczerą nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli. Że będziemy opadać tak, jakbym chciał, czyli dołem tak. Chociaż w sumie na razie prędkości nie są tak duże, więc być może, z dużym naciskiem na być może, wszystko skończy się dobrze i nic nie wybuchnie, chociaż widzę, że to może się różnie skończyć. Wypadałoby hamować. Ups. Houston? Straciliśmy spadochron. Ups. Nie mamy zapasowego spadochronu. Ups. Ups. <laughs> Ups. To nie był dobry pomysł. <laughs> Husarka, przepraszam. <laughs> Mam nadzieję, że mi wybaczysz kiedyś. Tak, przynajmniej testament. <laughs> Testament spisałaś. Próbuję tym szybować, ale to zbyt dużych właściwości do szybowania nie ma, więc... No cóż, trochę dupa. Ból, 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 ból. Ból, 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 ból. Ja. Husarka, byłaś cudowną kobietą. Niestety skończyłaś marnie. No dobra, jest i pierwsza śmierć, ale przynajmniej kontrakty wypełnione. <laughs> Przynajmniej kontrakty powypełnialiśmy, pieniądze i naukę pozarabialiśmy, więc cóż, czymże jest jedna śmierć w obliczu postępu technicznego, który osiągnęliśmy? No. Moskit, dostosuj się do testamentu. Moskit, jak umrę, powiedz czatowi, zgasiłbym was, ale gunwo się nie pali. <laughs> Słucham. Ale jaki był testament husarki? Testament husarki. Ja jako Kerbal, wierny Kolsce, chcę spocząć w ziemi kolskiej. Napiszcie na moim grobie Valar Morghulis. <laughs> Wszystkie oszczędności biorę do grobu razem z wami łyse. <laughs> O Boże, razem z wami łyse luje z czatu. <laughs> A zakupiony przeze mnie preorder Wieśka 3 ma pójść do głupich, grubych, chudych cwelów dzieci z Afryki. Powiedzcie każdemu, kto przyjdzie na mój pogrzeb, on ci chciał powiedzieć, pocałuj mnie w dupę. Pierwszy raz po mojej śmierci się po 3 dniach respawnowałem. Przekazujcie następnym pokoleniom. Moje ostatnie słowa to były adios pijacos, polacos, narcotykos, marihuanes, mosquitos, alea iacte est. Moskit, jak umrę, powiedz czatowi, zgasiłbym was, ale gówno się nie pali. Tak mi dopomóż ojciec Rickson i Moskit wielki amen. <laughs> No to kto jest biednym dzieckiem z Afryki i chce Wieśka 3? Preorder. <laughs> O Boże. Czota husarka, ja się pytam. Czota husarka. Dobra. Czego nam teraz potrzeba? Lotki. Lepsze lotki nie byłyby złe. A system ratunku jeszcze w ogóle byłby super. Tak, system ratunku i osłona termiczna byłyby całkiem na miejscu, wydaje mi się. Więc odblokujmy sobie to. Przy okazji dostaniemy, o, moduł serwisowy, że tak to ujmę.
No i pora na Minka 4 podejrzewam. I może nowy jakiś kontrakt. Co my tu mamy w ogóle? Jakieś transporty VIP-ów, orbita na Kerbinie. O, orbita na Kerbinie. Super. Nie chcę przeprowadzać testów, nie lubię tych testów przeprowadzać, przyznam szczerze. Nienawidzę wręcz. Dla mnie te testy, w ogóle te misje mogłyby w ogóle nie istnieć. Bo nie podoba mi się ogólnie sposób, w jaki jest... Nie, nie podoba mi się ogólnie to, co tutaj jest. A, bla, bla, bla. Dobra, tym się zajmiemy może później. Zróbmy orbitę wokół Kerbinu teraz. Tak, Husarka pisze, że może spokojnie spocząć w grobie, tylko <laughs> nie obejrzysz gry o tron. No tak. No tak. Dobra, więc teraz tak. Jak my to zrobimy? Tu schowamy osłonę termiczną? No chyba byłby to najsensowniejszy pomysł, chociaż nie czuję się do końca przekonany do niego, no ale... Co zrobisz, Bożenko? Nic nie zrobisz. Tutaj wtedy podniesiemy nasz środek ciężkości do góry. Tego bym w sumie nie chciał. W sumie tak, tego się możemy aktualnie pozbyć. Bo Mister Go na niskiej orbicie już mamy zrobione. Zaraz trzeba byłoby się dostać na orbitę jakoś. Pytanie jak? No, w sumie głupie pytanie. Odpowiedź jest dość, dość oczywista jak na mój gust. To powinno się spokojnie dostać na orbitę, wydaje mi się. Rzeczywiście jeszcze zwiększymy ilość paliwa w pojeździe. I to już by powoli mogłoby się dostać na orbitę. Wydaje mi się. Ale... Ale. Jeszcze moglibyśmy zrobić coś takiego. Tu ten mały dopalacz wrzucić jeszcze. O. I teraz byśmy mieli 3, chociaż w sumie 3,5 kilometra teraz.
I 3,5 km teraz, no trochę bez sensu. <laughs> Trochę bez sensu. Trochę duży ten miniek się zaczyna robić, przyznam szczerze. Mam nadzieję, że się w połowie ogólnie nie popsuje. Się nie złamie w pół. Co wydaje się całkiem dużym, jest to całkiem prawdopodobna opcja, że się w pół złamie, ale liczmy na szczęście, że tak się nie stanie. Wydaje mi się, że można było pomyśleć ewentualnie jeszcze o spadochronach zapasowych. Że to nie byłby zły pomysł. To mógłby nie być zły pomysł, spadochrony zapasowe. O. No dobra, spadochrony zapasowe mamy. Jakby co. Jakby co. Lecimy na orbitę. Nie wiem, czy 3700 metrów na sekundę wystarczy nam, żeby zrobić orbitę. No ale pożyjemy. Zobaczymy. O Boże, za dużo części. 5 części za dużo. O. Dobra, dodatkowe spadochrony nara. Dodatkowe zbiorniki trzeba będzie się pozbyć, widzę. Dam 3 lotki, to powinno raczej wystarczyć. Nadal musimy się dwóch części jeszcze pozbyć. O kurde. Czemu to się pozbyć? No muszę się dwóch zbiorników pozbyć. No innej opcji w sumie... Innej opcji nie widzę. Podejrzewam. Nie wiem, czy tyle wystarczy nam na zrobienie orbity, ale pożyjemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O dziwo, nic się nie przewraca. Dobra. Więc tak. W sumie niech poleci Evers. Niech też trochę doświadczenia chłopak nabierze. No i co? No i lecimy. Czy to chcemy, czy nie chcemy, lecimy. Oby to się wszystko dobrze <laughs> skończyło. Mam nadzieję. Mam szczerą nadzieję, że wszystko się dobrze skończy. Trochę nami chybocze, ale poza tym jest względnie dobrze chyba. Chyba. Chociaż tak zbyt dużego panowania nad rakietą nie mam. Przez to, że ona... Przez to, że nie jest zbyt dobrze ze sobą zespolona, to trochę jest giętka. Przez to trochę to może słabo wyjść, podejrzewam. Tia.
No to chyba dzisiaj na orbitę nie polecimy. Mam dziwne przeczucie, że chyba na orbitę dzisiaj nie polecimy. No nie. <laughs> No nie. To dzisiaj na orbitę nie polecimy. Ale przynajmniej Evers bezpiecznie wróci do bazy. Wow! Co tam się działo? Co tu się dzieje? Nie, Evers, nie masz co tam płakać, będzie dobrze. Będzie dobrze, Eversi. Gdzie jest ta część? Dobra, gdzieś nam ta część uciekła. No i dobra. Lądujemy. Możemy jakieś badania porobić kerbalem. Dobra. Ech, niezbyt udana misja, ale przynajmniej nikt nie zginął. Dobra, widzę, że potrzebujemy chyba dodatkowych technologii, bo aktualnie dużo nie działamy. Potrzebujemy większych zbiorników, kurde. Zdecydowanie. Większych zbiorników nam potrzeba, bo bez tego ani rusz, więc troszeczkę nagnę tutaj moją zasadę, żeby wynajdywać tylko jedną technologię naraz. No aktualnie przydałoby nam się większe zbiorniki. No i dobra, i tak teraz żadnej nowej technologii nie wynajdę w tym momencie. Więc pora na nowy program kosmiczny. Minki to już przeżytek. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Czas na... No właśnie, na bigi, na średniaki, czy na co czas? O to się pytam czatu. Oni, może wy mi pomożecie. A tymczasem ja się zajmę tutaj tworzeniem, że tak to ujmę. Ja się zajmę tworzeniem i kombinowaniem. Co by tutaj wymyślić? Mamy w ogóle dostęp do... Czas na husarki. <laughs> W sumie coś w tym jest. Ma taki mały silniczek damy na samo zakończenie. A potem wiadomo znowu rozdzielenie.
I już wiadomo, większe zbiorniki, więcej zbiorników. Możemy dać ten słabszy, ale z wektorowaniem ciągu silnik. To nie byłaby zła opcja, wydaje mi się. Być może dalibyśmy radę jeszcze dorzucić jeden ten zbiornik. O, i być może... A, nie mamy rozdzielaczy. To niedobrze. Dajmy na razie tak. I to by nam spokojnie pozwoliło chyba osiągnąć orbitę. Tak mi się wydaje, że to powinno dać radę osiągnąć orbitę, ale mogę się mylić. Tak, 4,5 km, nawet 4600. Powinno dać radę. Husarz 1. Na cześć wielkiej husarki. Przydałoby się też lepsze lotki, no ale lepszych lotek na razie nie mamy, więc nie wymagajmy za dużo. Nóżki, antenki. Dobra, to powinno się spisać, mam nadzieję. Mam nadzieję. Dobra, lecimy na orbitę. Tym razem poleci husarka zaginiona. Ano zaginiona. A, dobra, Fulek, lecisz. Trzymam za ciebie kciuki, Fulek. Wierzę, że dasz radę. Jesteś kerbalem idealnym do tego zadania. Albo i nie. Zapłon. Teraz tak, grunt nabrać prędkości i zbytnio się nie przechylać w żadną stronę i dopiero przy większych prędkościach zacząć powoli przechył, zwrot grawitacyjny, ale co z tego wyjdzie, to się zaraz okaże. <laughs> Zrób cebulga. Nie ma lekko, nie ma, nie ma lekko. Nie ma lekko, nie ma, nie ma lekko. No, dobra. 70 metrów na sekundę osiągnięte, kilometr nad ziemią. Powyżej jakichś 100 metrów zacznę ten cały przechył. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy w ogóle cokolwiek z tego wyjdzie. Dobra. Zacznijmy ten lekko... A właśnie, mam w ogóle wektorowaniem ciągiem, więc w sumie to nie powinno być nic ciężkiego w tym momencie, tak de facto, jak teraz się nad tym zastanowię. Zdecydowanie, w sumie dobra. Jak mamy wektorowanie ciągiem, to reszta to już praktycznie tylko formalność. Ponieważ nad poprzednimi rakietami niestety nie mieliśmy zbyt dużego wpływu na to, na ich tor lotu, więc no właśnie, tak to właśnie wyglądało niezbyt dobrze. No to oczywiście mamy osiągnięcie orbity, osiągnięcie prędkości 1000 metrów na sekundę.
I odległość no, 42 km od KSC. To raczej nie powinien być akurat problem, wydaje mi się. Nasz cel jest mniej więcej taki, żeby na około 20 km być już przechylonym o 45 stopni. Taki jest mniej więcej plan. A możemy raport załogi zrobić. Super. Super. No i 17 km nad powierzchnią Kerbińskiego Morza. Badania, nie badania. No i jest dobrze. Jest aktualnie bardzo, bardzo dobrze. Teraz już na pewno na orbitę zalecimy. Jesteśmy już 30 km od KSC. Żyć, nie umierać. Ok, skończyło nam się paliwo w głównym zbiorniku. Odpalamy mniejszy silnik, mniejszy zbiornik i lecimy dalej. Zaraz w ogóle osiągniemy 1050 metrów na sekundę względem powierzchni Kerbinu. I dzięki czemu dostaliśmy trochę dodatkowych pieniędzy. Pieniędzy nigdy za dużo, jak to mawia stary, dobry farmer Moskit. Osiągnęliśmy 42 km od KSC. Jeszcze możemy osiągnąć rekord prędkości względem powierzchni na Kerbinie. 2,5 km na sekundę. Całkiem sporo warto dodać. Całkiem sporo. Nasza apoapsa aktualnie jest na 80 km. To też dobrze. Więc dolećmy do apoapsy i w apoapsie znowu wykonamy, w tym miejscu wykonamy przyspieszenie. Ja podgłośniłem trochę grę, mogło być trochę cicho. Dobra. Pora na zapłon. Nie wiem, czy trochę nie za późno zrobiłem. Właśnie, to może trochę... Dobra. Troszeczkę za późno odpaliłem ten silnik ostatecznie z tego, co widzę, ale spoko, luz, nie ma tego złego. Co na dobre nie wyjdzie. Prawdopodobnie. Udało nam się wykonać kontrakt, żeby na 100 km od KSC się udać. Fajnie. W sumie aktualnie całkiem nie najgorzej z pieniędzmi stoimy, mamy już 400 tysięcy hajsów. Nie najgorzej, nie najgorzej. I już mamy prawie prędkość orbitalną. Już zaraz nasza periapsa podniesie się powyżej zera, tak jak teraz. I jak sami widzicie, jest i orbita. Moi drodzy Państwo, jest i orbita. Fajnie było jeszcze, by osiągnąć te 2,5 km prędkości względem powierzchni, ale coś czuję, że to może nam nie wyjść. Mam dziwne przeczucie, że to może nam nie wyjść. No ale spróbujmy.
2300. 2400. 2500. Jest. No i co? Czy te 2500 to ma być w sumie na wysokości, może w atmosferze Kerbinu? W sumie możliwe. W sumie bardzo możliwe, że niepotrzebnie to zrobiłem, jak zrobiłem. No ale trudno, przynajmniej mamy fajną orbitę zrobioną teraz. <laughs> Co tam? Paliwo, mamy fajną orbitę zrobioną. Dobra, udało nam się wypełnić kontrakt na orbitę. Super, teraz wypadałoby jakoś wrócić na Kerbin. Tak jak na mój gust, to nie byłby nawet zły pomysł. Dobra. Hamulujemy i wracamy na Kerbin. Dam wejście w atmosferę na 30 km, jeżeli chodzi o apoapsę. No i dobra. Trzymamy wszyscy kciuki za fulię, bo jeszcze nie testowaliśmy wejścia w atmosferę przy dużych prędkościach orbitalnych. To będzie dość duża nowość dla nas, warto zauważyć. Więc tak naprawdę chwila prawdy. Ciekawe, czy Fulek to przeżyje. <laughs> Nie no, przeżyje. Dobra, może w sumie pozbądźmy się tego silnika i zbiornika. W sumie nie są nam potrzebne. Jak na mój gust. Dobra, widzę, że w sumie będziemy musieli w ogóle SAS-u użyć, bo nasz pojazd nie zachowuje takiej pozycji, jakiej bym chciał. Jeżeli teraz wyłączę SAS, to się nie stabilizuje automatycznie. Te ogólnie powłoki termiczne są trochę dziwne. One powinny się w teorii... Czy one powinny być ciężkie i w teorii powinny utrzymywać nas na prawidłowym kursie. W praktyce okazuje się, że niekoniecznie tak to wszystko działa. Jakby co, zwalniamy. Nasz silnik zaraz wybuchnie prawdopodobnie. Podejrzewam. Takie mam przeczucie. Test Jekosa, tak. <laughs> Dokładnie tak. No dobra, w sumie zwalniamy już do takiej prędkości, że tu raczej nam nic się już wydarzyć nie powinno w teorii. W teorii. Dobra. Zwolniliśmy. Wystarczająco.
No i lądujemy przy zachodzie słońca. Całkiem miły widok. Dobra, za chwilę odpalamy. Dobra. Pora odpalić chyba czaszę. Jak na mój gust. Nie byłby to zły moment na to. No i zwolniliśmy. 100 metrów do wody. Zaraz lądujemy. 6 metrów opadania na sekundę. Wow. Co ty odwalasz? Co ty odwalasz? Fulek, co ty odwaliłeś? No wejdźże tam do środka. Dobra.